Zgodnie z tradycją, czy stawia pan...
Wie pani co, stawiam zawsze talerz i, i no, no na pewno bym wpuściła.
Mhm. Stawia pani... Mhm.
Nie zdarzyło mi się tak e, nigdy, ale na pewno bym wpuściła.
Aha. Aha, aha. O, mhm. Kowe?
Naczynie jest, ale puszczenie to nie wiem, rządzi żona.
Aha. A. Aha.
Także niekoniecznie moja odpowiedź jest prawdziwa, ale to, że żona rządzi, to tak.
<laughs> Aha. Mhm. Aha. A czy zdarzyło się już kiedyś, że przyszedł taki ktoś?
Nie, nie było, nie było.
Jeszcze, jeszcze nie było. Mhm. Będzie pan przestrzegał takiej tradycji i jak przyjdzie jakiś bezdomny, potrzebujący do pana podczas Wigilii, to pan wpuści go do siebie na kolację?
A zastanowię się.
Za, za, a od czego będzie to zależało?
Jak będzie trzeźwy, to wpuszczę, a jak nie, to nie.
Aha, aha. Aha. A już się tak panu zdarzyło, że przyszedł?
Nie, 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 nie.
Mhm.
Jakoś tak ostatnio właśnie mamy sporo tych gości i te, te yy, Amerykanki <laughs> z tego Artego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to miłe. Kiedyś też już mieliśmy taką przygodę tutaj z taką, z taką panią, która właśnie przyszła, bo kogoś tutaj szukała i nie mogła tej osoby znaleźć.
Tak? Aha. Mhm.
Dzwoniliśmy nawet na, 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 na Straż Miejską, żeby tutaj pomogli tej pani, bo ona tak za bardzo nie chciała do nas przyjść, tylko właśnie tutaj kogoś szukała i nie mogła znaleźć.
Mhm.
Jakaś taka w ogóle była.
Mhm.